Rozpoczynamy turniej. Mam nadzieję, że będziemy świadkami wspaniałych zawodów. W czerwonym kasku Mikael Jepsen Jensen. W niebieskim Maciej Janowski. Biały kask to Greg Hancock, a żółty Jarosław Hampel. Taśma w górę! Niebezpieczna Mikael Jepsen Jensen jest wykluczony. Ramię w ramię już od startu. Niebezpieczna sytuacja. Greg Hancock wyprzedzony. Jarosław Hampel wysuwa się na prowadzenie. Maciej Janowski na prowadzeniu. Greg Hancock ostatni. Maciej Janowski na prowadzeniu. Greg Hancock ostatni. Maciej Janowski jest wykluczony. Kolejność na mecie. Jarosław. Przed nami kolejna emocjonująca faza zawodów. Od wewnętrznej stoją Maciej Janowski, Andreas Jonsson, Tai Woffinden i najbliżej bandy Dzika Karta. Taśma w górę! Niebezpieczna sytuacja. Maciej Janowski wysuwa się na prowadzenie. Na prowadzeniu Maciej Janowski. Andreas Jonsson ostatni. Niebezpieczna sytuacja. Na prowadzeniu Maciej Janowski. Andreas Jonsson na końcu stawki. Na prowadzeniu Maciej Janowski. Niebezpieczna sytuacja. Maciej Janowski prowadzi od początku wyścigu. Wejście w ostatni łuk. Maciej Janowski wjeżdża na metę. Bieg bez historii. Przed nami kolejna emocjonująca faza zawodów.
Od wewnętrznej stoją Thomas Jonasson, Nils Christian Iversen, Chris Harris i najbliżej bandy Maciej Janowski. Wystartowali. Łokieć w łokieć. Upadek. Od wewnętrznej stoją Nils Christian Iversen, Chris Harris, Maciej Janowski. Wystartowali. To się mogło źle skończyć. Ramię w ramię już od startu. Niebezpieczna sytuacja. Maciej Janowski, Chris Harris spada na ostatnie miejsce. Nils Christian Iversen na prowadzeniu. Chris Harris ostatni. Nils Christian Iversen od startu na prowadzeniu. Chris Harris na końcu stawki. Jeszcze jedno okrążenie i poznamy zwycięzcę. Nils Christian Iversen prowadzi od początku wyścigu. Nils Christian Iversen wyprzedzony. Wejście w ostatni łuk. Maciej Janowski jest klasą dla samego siebie. Wspaniałe widowisko. Przed nami kolejna emocjonująca faza zawodów. Od wewnętrznej stoją Krzysztof Kasprzak, Troy Batchelor, Matej Żagar i najbliżej bandy Maciej Janowski. Wystartowali. Niebezpieczna sytuacja. Równy start całej czwórki. Matej Żagar spada na ostatnie miejsce. Matej Żagar, Krzysztof Kasprzak wysuwa się na prowadzenie. Krzysztof Kasprzak dał się wyprzedzić rywalom. Matej Żagar na końcu stawki. Pierwszy Maciej Janowski. Tuż za nim Krzysztof Kasprzak. Chwila mrożąca krew w żyłach. Jeszcze jedno okrążenie i poznamy zwycięzcę. Matej Żagar. Cały czas na czwartej pozycji. Wejście w ostatni łuk.
Maciej Janowski jest klasą dla samego siebie. Przed nami kolejna emocjonująca faza zawodów. W czerwonym kasku Chris Holder, w niebieskim Nicki Pedersen. Biały kask to Maciej Janowski, a żółty Jason Doyle. Ruszyli! Niebezpieczna sytuacja. Równy start całej czwórki. Niebezpieczna sytuacja. Na Jason Doyle dał się wyprzedzić rywalom. Chris Holder, ostatni. Nicki Pedersen wysuwa się na prowadzenie. Nicki Pedersen dał się wyprzedzić rywalom. Chris Holder, ostatni. Maciej Janowski na prowadzeniu. Chris Holder, ostatni. Sytuacja zmienia się diametralnie. Jeszcze jedno okrążenie i poznamy zwycięzcę. Chris Holder cały czas na czwartej pozycji. Wejście w ostatni łuk. Maciej Janowski wjeżdża na metę. Wspaniałe widowisko. Dwóch pierwszych zawodników z tego wyścigu zakwalifikuje się do wielkiego finału. Od wewnętrznej stoją Jarosław Hampel, Maciej Janowski, Jason Doyle i najbliżej bandy Nicki Pedersen. Taśma w górę! Niebezpieczna sytuacja. Jarosław Hampel wysuwa się na prowadzenie. Jarosław Hampel na prowadzeniu. Maciej Janowski na końcu stawki. Niebezpieczna sytuacja. Nicki Pedersen wyprzedza rywala. To się mogło źle skończyć. Nicki, Pe- Nicki Pedersen spada na ostatnie miejsce. Na prowadzeniu Maciej Janowski, a za nim Jason Doyle wyprzedza. Chwila mrożąca krew w żyłach. Jeszcze jedno okrążenie i poznamy zwycięzcę. Na prowadzeniu Maciej Janowski. Wejście w ostatni łuk.
Jason to Maciej Janowski wygrywa. Wspaniałe widowisko. Kto wygra dzisiejsze Grand Prix? W czerwonym kasku Maciej Janowski, w niebieskim Jarosław Hampel. Biały kask to Krzysztof Kasprzak, a żółty Greg Hancock. Wystartowali. Łokieć w łokieć. Krzysztof Kasprzak wysuwa się na prowadzenie. Maciej Janowski nie wystąpi w powtórce. Maciej Hancock wygrywa dzisiejsze zawody. Na podium stanęli również Jarosław Hampel i Krzysztof Kasprzak.